Witam w finałowym odcinku zagrajmy w Sonic Advance. I teraz jesteśmy w drugim akcie Cosmic Angel. Gdzie jest pierwszy akt? Nie ma. Egg Rocket ma tylko pierwszy akt, natomiast Cosmic Angel ma tylko akt drugi, więc właściwie można powiedzieć, że to jest jedna strefa, no bo w końcu ten sam statek kosmiczny. Tylko twórcy włożyli tyle wysiłku w te grafiki, że w sumie to wydaje mi się to trochę dziwne. Może to dlatego, że nie chcieli robić kolejnego bossa, chociaż biorąc pod uwagę, co się będzie działo podczas finałowego bossa, a właściwie to przed finałowym bossem, no to w sumie wątpię, bo mieli raczej moc przerobową na dwa dodatkowe bossy. Po Egg Rocket, które miejscami było naprawdę brutalne, zwłaszcza jeśli nas nie zabiło, tylko cofnęło nas wcześniej, natomiast Cosmic Angel jest takim momentem, w którym możemy sobie trochę odsapnąć przed bossem, który jest moim zdaniem najtrudniejszy w grze. Ale to w końcu finałowa strefa, więc trudny boss jest jak najbardziej do przyjęcia, a nawet wręcz mile widziany. No bo najgorzej by było, gdyby najtrudniejszy boss był na przykład pierwszym bossem, drugim bossem. A oto finałowa sprężyna, finałowy poziom specjalny, najtrudniejszy ze wszystkich. I za pokonanie go dostajemy siódmy szmaragd, który w sumie da tylko finałowego bossa. Ale jeszcze nie, dlatego że ta gra jest o tyle wredna, że nie tylko trzeba zebrać wszystkie 7 szmaragdów chaosu, żeby odblokować finałowego bossa, to jeszcze trzeba przejść grę 4 razy, wszystkimi 4 postaciami. Jeśli zdobędziemy wszystkie szmaragdy chaosu, ale nie przejdziemy innymi postaciami, to wtedy dostaniemy normalne zakończenie, a nie to dobre. Dziwaczna decyzja i w sumie podobny problem był z Sonic Advance 2. Advance 3 już tego nie miało. Ale to dlatego, że tam nie było czegoś takiego jak przejście jedną postacią, bo tam mogliśmy się dobierać w pary, właściwie to musieliśmy dobierać postacie w pary, przez co zebranie szmaragdów chaosu oraz przejście gry było łączne dla wszystkich postaci razem. Ale z drugiej strony tamta gra jest <laughs> znacznie dłuższa. Znacznie. Widzicie, to jest bardzo krótka gra. 4 części i już koniec. Ale to chyba jest porównywalna długość z klasykami, które nie są Sonic 3 Knuckles ani Manią. Sonic CD też było dosyć krótkie, jedynka, dwójka króciutkie. No, długość jest chyba porównywalna, z tą różnicą, że tutaj nie ma żadnych takich powolnych stref jak Labyrinth Zone. To jest gra, którą <laughs> lubię w całości. O, i teraz jest moim zdaniem najtrudniejszy boss w tej grze. Żeby go zaatakować, musimy podskoczyć blisko niego. Wtedy się przekręci na drugą stronę i możemy go zaatakować. Raz. I musimy uważać, żeby nie wylądować z powrotem na nim, bo wtedy się z powrotem przekręci i wylądujemy na kolcach. Do tego jeszcze strzela tymi kulkami energii, które, no cóż, są kulkami energii, <laughs> więc oczywiście zadają nam obrażenia. Więc musimy jednocześnie uważać na lądowanie, musimy skoczyć blisko Eggmana, natomiast jak jesteśmy blisko Eggmana, to znaczy, że te kulki nie mają zbyt daleko do naszej twarzy.
I to w sumie tyle. Ten boss pod względem konceptu jest dosyć prosty, no i jeszcze czasami potrafi się dosyć nieprzewidywalnie szybko zacząć przemieszczać. I to potrafi być problematyczne, jeśli przygotowujemy się do skoku, a on tutaj nagle przyspiesza. I wtedy jest nie dość, że ciężko wylądować, to jeszcze gdzie wylądować w ogóle. No bo w końcu trzeba <laughs> wylądować w bezpiecznym miejscu, żeby potem móc z powrotem podskoczyć. No i ten boss pokonany. Została jeszcze tylko seria finałowych bossów. No cóż, <laughs> tak szybko ten poziom zleciał. 2 minuty łącznie z bossem, że nawet <laughs> nie zdążyłem omówić żadnych elementów poziomu, jakichś pasów transmisyjnych, antygrawitacji. No to są to elementy, które właściwie powracają z Defect Zone. A mówiąc o powracających elementach, ten boss oraz ta muzyka powinny brzmieć wam raczej znajomo, jeśli graliście w Sonica 1. Z jakiegoś powodu twórcy zdecydowali się, żeby przed finałowym bossem jeszcze zmierzyć się z pierwszymi bossami z Sonica 1 i Sonica 2. I z jakiegoś powodu nie z Sonica 3. Tutaj trzeba uważać, szybko przeskoczyć, bo tutaj platformy się szybko zapadają. No właśnie, tutaj jest sama końcówka gry, a tutaj przynoszą stare bossy, które w dodatku były z pierwszych stref, <laughs> więc oczywiście są też najłatwiejsze. I to w dodatku są jeszcze łatwiejsze, dlatego że nawet nie musimy zaatakować tyle razy, co wcześniej. Dobra, to rozgrzewka już za nami. To teraz został finałowy boss, jeśli nie mamy wszystkich szmaragdów chaosu, lub nie przeszliśmy wszystkimi postaciami, lub nie gramy jako Sonic. W sumie to niezbyt mi się podoba pomysł z sprowadzaniem z powrotem starych bossów, ale w sumie mi to za bardzo nie przeszkadzało, <laughs> bo grałem w tą grę przed klasykami, więc dla mnie to były zupełnie nowe bossy i po prostu seria 4 bossów, wow. A to jest finałowy boss, który jest zaskakująco malutki jak na finałowego bossa. Nie możemy go zaatakować, jeśli Eggman nie jest odsłonięty, natomiast zazwyczaj Eggman się odsłania wtedy, kiedy chce nas zaatakować. Polecam atakować Eggmana wtedy, kiedy jest po prawej stronie, dlatego że jeśli mamy jeden pierścień, to zawsze leci na lewą stronę, więc zawsze możemy go odzyskać. Dlatego po prostu stałem w tym bossie, podskakiwałem, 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 podskakiwałem i <laughs> załatwiłem go szybko jak speedrunner. Co prawda o mało co nie zginąłem, ale się udało. Zakończenie jest bardzo podobne do Sonica 2. Sonic spada i Tails go łapie. Zakończenie jest bardzo podobne dla wszystkich postaci. Po prostu postacie się wymieniają. Zamiast spadającego Sonika są inne postacie, którymi właśnie graliśmy, natomiast pilotem jest Sonic w przypadku wszystkich postaci, które nie są Soniciem. A tak swoją drogą, to Tails bardzo szybko <laughs> zorganizował ten samolot. Czyżby on tam w kosmosie go trzymał? No dobra, teraz przejdźmy do zakończeń pozostałych postaci Tailsa, Knucklesa i Amy. W sumie to w grze bez fabuły wydaje mi się, że takie zakończenie jest <laughs> jak najbardziej w porządku. W końcu tutaj nie ma za bardzo interakcji między postaciami. W sumie to można by się zastanawiać, kto tutaj kanonicznie był prawdziwym bohaterem tej historii.
I oczywiście, że to będzie Super Sonic. <laughs> Chociaż w tej grze jest parzysta liczba postaci, więc w sumie wydaje mi się, że byłoby nawet fajnie, gdyby Sonic ratował Tailsa, Tails ratował Sonica, natomiast Knuckles i Amy ratowaliby się wzajemnie. Amy ratowałaby Knucklesa, natomiast Knuckles ratowałby Amy. Za bardzo przekombinowuję tą prostą fabułę tej dosyć prostej gry. No dobra, a teraz jako że ukończyliśmy fabułę wszystkimi czterema postaciami, zdobyliśmy wszystkie 7 szmaragdów chaosu, to po pokonaniu finałowego bossa jeszcze raz odblokowuje się nowa walka jako Super Sonic. Jest to chyba jedna z najprostszych walk Super Sonica w historii całej serii. Naprawdę jest tylko jedna faza i to w dodatku dosyć prosta. Ale za to podoba mi się sceneria tego finałowego bossa. Otóż finałowa walka się dzieje tam, gdzie powinna być tylko połowa po Sonic Adventure 2, chociaż nikt się tym nie przejmuje. Na Księżycu! Super Sonic ma bardzo prosty zestaw ruchów. Może skakać oraz może daszować na wprost. Naszym zadaniem jest daszowanie prosto w łeb tego robota. Jak i również przetrwanie, dlatego że z każdą sekundą tracimy kolejny pierścień. Natomiast jak skończy nam się pierścienie, to Sonic się odmieni i no cóż, oznacza to zgon na Księżycu. No bo w końcu nikt nigdy jeszcze nie widział, żeby Sonic potrafił oddychać w kosmosie. Jeśli chcemy więcej pierścieni, to musimy atakować te kapsuły, zanim one złapią nas. Z jakiegoś powodu, jeśli te kapsuły nas złapią, to nagle przestają mieć pierścienie. No nie wiem czemu. Robot Eggmana strzela jeszcze tymi wielkimi laserami z oczu, które powodują płomienie, które nas odpychają. Właściwie te wszystkie ataki nas tylko odpychają. W końcu jesteśmy jako Super Sonic, więc nie może nas zranić. No ale właśnie, pierścienie tutaj dosyć szybko znikają. Nie zdobywamy ich dosyć szybko, więc to w sumie jest jedyna trudność, ale jest to bardzo prosty boss. Właściwie można go pokonać w ogóle bezmyślnie na pałę, po prostu atakując łeb. Tym oto sposobem ukończyliśmy Sonic Advance. Mój pierwszy dwuwymiarowy Sonic, w którego grałem. Uwielbiam tą grę, no. Kilka dni później.
To zakończenie jest dla mnie do dzisiaj zagadką. Czemu Sonic wrócił kilka dni później? Właściwie jaki to miał sens? Zwłaszcza, że to by oznaczało, że Sonic musiał oddychać na tym księżycu, więc na pewno by nie zginął, kiedy mu się skończyły pierścienie, bo raczej wątpię. Wystarczyłoby mu pierścieni na kilka dni, skoro pierścieni 50 miał zaledwie na 50 sekund. Więc wydaje mi się, że tutaj jest niesamowity potencjał na umieszczenie jakiejś gry pośrodku, której akcja się dzieje na Księżycu i która by tłumaczyła, co się działo w przeciągu tych kilku dni i dlaczego Sonic nie mógł jeszcze wrócić. Wydaje mi się, że to ma niesamowity potencjał, tylko szkoda, że niestety ta gra została trochę zapomniana przez Segę. W końcu jak wydali Sonica 1, 2 i CD, to mogli też wydać tą grę. No w sumie to próbowali, bo był pewien badziewny port na Androida, który był tylko w Japonii. I w sumie był badziewny. Jeśli chcecie zagrać tą grę na telefonie, to lepiej <laughs> odpalcie emulator, zamiast się użerać z tym badziewiem, które chodzi w kilku klatkach za sekundę. I co ciekawe, wymienia parę utworów na muzykę z Sonica 4? Co w sumie było zaskakujące, nie wiem czemu, może mieli jakieś problemy z prawami autorskimi? No ale chciałbym, żeby Sega kiedyś wydała ponownie całą serię Sonic Advance na jakieś współczesne platformy, na komputery, albo na Switcha, albo na telefony, no po prostu to jest prawdziwy, niedoceniony skarb wśród klasycznych Soniców. Poziomy są miejscami trochę nieuczciwe, są takie momenty, gdzie bardzo łatwo oberwać właściwie nie z własnej winy, ale z drugiej strony, pomimo tego, gra cały czas utrzymuje bardzo dobre tempo, przez co znacznie wolę to od na przykład Labyrinth Zone. No po prostu lubię tempo tej gry. Wszystko się dzieje tak dosyć szybko, pomimo tego, że gra jest dosyć mocno skupiona na platformowaniu. No i jeszcze te cztery grywalne postacie moim zdaniem są świetne, a Amy chciałbym, żeby właśnie w tej grywalnej postaci powróciła w Sonic Mania 2 czy w jakiejkolwiek innej dwuwymiarowej klasycznej grze. No bo niestety Sonic Advance 2 była po prostu klonem Sonica, więc wielka strata, natomiast Sonic Advance 3 była trochę popsuta poprzez system gry zespołowej. Więc naprawdę wam polecam tą grę i szczególnie polecam wam spróbować zagrać jako Amy. A czy wy graliście w Sonic Advance i jak się wam gra podobała? I jak się wam podobała ta seria? Napiszcie w komentarzach. Na razie i trzymajcie się mocno.